Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o temacie kryptowalut. Jak to wyglądało kiedyś, jak jest teraz, czy podatek mógł być tak skomplikowany, że nie dało się go zapłacić i jak lekki, przyjemny i niski może być współcześnie. Nazywam się Aleksander Serwiński, wasz ulubiony doradca podatkowy. Zapraszam do oglądania. Generalnie, żeby coś opodatkować, dobrze wiedzieć tak naprawdę, z czym mamy do czynienia. Jeżeli nie wiemy, co to, to często nie wiadomo, jak to opodatkować. Tak samo było na początku z kryptowalutami. Rząd nie wiedział, co to, urzędnicy skarbowi nie wiedzieli, co to, ale mówili, pieniądze się muszą zgadzać, gdzie są podatki. No i pojawił się problem, bo bardzo, mówiąc brzydko, durne myślenie doprowadziło niektórych do wniosku, że kryptowaluty to prawo majątkowe. Ten wniosek nie miał za bardzo sensu ani odniesienia tak naprawdę do rzeczywistości, natomiast zrobił ogromny bałagan w prawie podatkowym. Z tego względu, że takie transakcje wtedy powinny być opodatkowane podatkiem od czynności cywilnoprawnych. No i gdzie tu jest szkopuł? Jeżeli ktoś wie, jak działają bitcoiny, jak działają inne kryptowaluty i transakcje na rynku kryptowalut, ten wie, że jedna transakcja czasem może rozbić się na przykład na takich transakcji 1000. Nie mówiąc już o tym, że ktoś może być takim daily traderem i kupować, sprzedawać kryptowaluty w ujęciu dziennym wielokrotnie. Co sprawia, że w skali dnia może wygenerować kilka tysięcy transakcji. I teraz w czym problem? Ano każda z nich musiałaby być opodatkowana podatkiem od czynności cywilnoprawnych i wypełniona na odrębnym druczku. Tych druczków niektórzy mieli całe taczki. No, pojawiły się protesty, pojawił się nacisk, żeby zmienić to prawo, że to nie ma sensu, że to w ogóle jest niedostosowane do realiów rynku kryptowalutowego, bo tak było. No i nastąpiła zmiana. To jest jedna z tych dziwnych sytuacji, unikatowych nawet można powiedzieć, kiedy rząd poszedł w pewien sposób po rozum do głowy i stwierdził, ok, to my to uprościmy. Jak powiedzieli, tak zrobili. O dziwo, serio, podatek od kryptowalut jest jednym z najprościej i najlepiej napisanych przez to podatków w Polsce. Ale jak on działa? Generalnie podatek od kryptowalut, jak wiele innych podatków, jest rozliczany tylko i wyłącznie w ujęciu rocznym. Przy czym jeżeli porównamy go sobie na przykład z podatkiem od zysków kapitałowych, to jest jeszcze troszeczkę prostszy. Z tego względu, że jeżeli mamy różnego rodzaju akcje, no to akcje spółki A przy ich sprzedaży rozliczamy z kosztem nabycia akcji spółki A. Jeżeli mamy akcję spółki B, to koszt nabycia rozliczamy z przychodem ze zbycia takiej akcji. Natomiast w kryptowalutach no, rząd nie wchodził aż tak w detale. Czyli możemy kupić bitcoina, kupić etherium, sprzedać etherium, sprzedać Sand, kupić Monero, sprzedać Monero, sprzedać tego bitcoina z początku. No i to wszystko trafia do jednego worka. Kryptowaluta dla rządu to troszeczkę takie akcje jednej spółki, niezależnie od tego, jaka to kryptowaluta jest. Oznacza to, że po prostu sumujemy wszystkie nasze transakcje kryptowalutowe po stronie przychodów, kosztów. Od różnicy, jeżeli wyjdzie nam dochód, no to płacimy 19% podatku. Prościej by być nie mogło.
Ale czy ten podatek 19% jest tak naprawdę obligatoryjny? No to wszystko zależy. Oczywiście nie będę wchodził tutaj w detale i opowiadał o wszystkich możliwościach i wszystkich sztuczkach, jakie są związane z kryptowalutami. Natomiast jest tutaj jeden bardzo ciekawy element. Zwróćmy uwagę, że jeżeli podatek jest spłacony w cyklu rocznym, a my mamy prawo do obracania kryptowalutami przez cały rok, to możemy wykazywać taki cząstkowy dochód co jakiś czas. Kumulować sobie ten kapitał, obracać. No i 31 grudnia wiemy dokładnie, ile mieliśmy przychodów, ile mieliśmy kosztów. Jeżeli mamy odpowiednią ilość wolnych środków, to jesteśmy w stanie to tak naprawdę wyrównać. To znaczy zamrozić na jeden dzień pewną ilość środków, inwestując to w jakiegoś stablecoina, na przykład powiązanego z kursem dolara. Przez jeden dzień, właściwie jedną noc, albo może nawet jedną godzinę, niewiele się zmieni. Natomiast faktem jest, że 31 grudnia kupiliśmy pewną wartość stablecoinów, którą 1 stycznia sprzedaliśmy. Ale nie mamy dochodu, bo rozliczamy to w ujęciu rocznym. Czyli przykładowo, obracamy kryptowalutami przez cały rok 2021. Na koniec widzimy już 31 grudnia mamy 100 tysięcy złotych dochodu. Więc musimy zwiększyć sobie koszty. Inwestujemy te 100 tysięcy na jedną noc w jakiegoś stablecoina i znowu schodzimy do fiata w 2022, już 1 stycznia, lecząc kaca. Więc sytuacja wydaje się bardzo prosta i tak naprawdę ten podatek można by powiedzieć nawet, że jest dla chętnych. Oczywiście przy pewnych założeniach. Zwróćmy uwagę, jak niestabilny jest to rynek, jak mogą być gwałtowne wzrosty i spadki. Oczywiście nie mówię teraz o stablecoinach, które charakteryzują się tym, że tam wahania są dużo mniejsze, więc dużo mniej można zarobić, dużo mniej stracić, ale inwestując w jakieś egzotyczne kryptowaluty możemy zarobić naprawdę dużo. No i jeżeli kupimy za to mieszkanie, jeżeli kupimy za to luksusowy samochód, jeżeli kupimy za to sobie wakacje na Malediwach, to jest jakaś szansa, że nie będziemy mieć tyle środków, żeby zrównać sobie ten koszt i przychód na koniec roku. No bo nie możemy zamrozić tych środków na jeden dzień, bo ich nie mamy. No w takiej sytuacji niestety można powiedzieć, że wypłaciliśmy ten zysk, bo nie tylko zeszliśmy do fiatu, do złotówek, ale również przeznaczyliśmy te środki na coś innego. I w tym momencie, jeżeli nie mamy takich środków, podatek musimy zapłacić. Więc w pewnym takim nawiązaniu możemy potraktować, że podatek od kryptowalut działa troszeczkę jak podatek na CIT estońskim. Odraczamy go, ale finalnie kiedyś go zapłacimy. Nie będziemy obracać tymi kryptowalutami w nieskończoność, bo zbyt duża ich ilość może na przykład stracić na wartości, bo będziemy chcieli ponieść jakieś wydatki osobiste, bo będziemy chcieli zejść z kryptowalut i zainwestować w coś innego. Natomiast jest to najprostsza, legalna metoda, żeby tymi kryptowalutami efektywnie obracać i nie przesadzać z podatkami.
Co do innych, bardziej egzotycznych metod, to możemy się zastanowić nad podróżami. To znaczy, wiemy, że warto podróżować i czasem w jakimś kraju można się zasiedzieć nieco dłużej. I teraz, jeżeli zastanowimy się w kontekście na przykład exit taxu, jakichś podatków majątkowych i różnic, które mamy w świecie podatków w różnych krajach świata, łatwo zauważyć parę zależności. Nie we wszystkich krajach świata, nawet nie we wszystkich krajach Unii Europejskiej, kryptowaluty są opodatkowane. To znaczy w niektórych nie są po prostu. I teraz łącząc to z kolejnym faktem, że przy exit taxie, czyli podatku od majątku w sytuacji, kiedy wyprowadzamy się z kraju, żeby zamieszkać w innym i stać się rezydentem podatkowym innego kraju, no tam kryptowalut nie ma. Więc możemy wyjechać z walizką pełną kryptowalut, czy z pendrive'em pełnym kryptowalut, czy z kluczem do tych kryptowalut tylko w naszej głowie, goli i wesoli do innego kraju, tam zamieszkać i tego podatku przy ich sprzedaży nie zapłacić. Czy to jest legalne? No to zależy. Przecież oczywiście, jeżeli mamy tutaj nieograniczony obowiązek podatkowy w Polsce, to nic nam to nie da. Natomiast jeżeli staniemy się faktycznym rezydentem i faktycznie przeniesiemy centrum swoich interesów życiowych, na przykład do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, to tak. Pamiętajmy jednak, że takie podróże muszą posiadać jakieś uzasadnienie, to znaczy no nie możemy sobie tak zniknąć na rok z Polski, jednocześnie mając wszystkie bieżące interesy, biznesy, mieszkanie, rodzinę w Polsce i przesiadując sobie zaledwie pół roku w Portugalii, cieszyć się, odtrąbić sukces, że jesteśmy odtąd rezydentem podatkowym Portugalii w tym roku. Sprawa rezydencji jest o wiele bardziej złożona i tutaj łatwo o błąd. Dlatego jeżeli zgromadziliście bardzo potężny majątek w kryptowalutach i chcecie go spieniężyć, ale nie chcecie przepłacić na podatkach, to lepiej najpierw skontaktujcie się z waszym doradcą podatkowym, żeby nie popełnić tutaj bardzo kosztownego błędu. To chyba wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia, także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!